Beast Camp Polska. Trzecia wyjazdowa edycja, 59 uczestników, 7 trenerów, 7 dni poza domem. Aktywny wypoczynek, czas start! Treningi dla grup początkujących, jak i zaawansowanych. Zajęcia prowadzą goście specjalni, jak i trenerzy, których dobrze znacie. Uczestnicy ćwiczą na profesjonalnym i bezpiecznym sprzęcie, a trenerzy zapewniają asekurację. Jak na każdym obozie, na zajęciach królowała akrobatyka, ale również street workout i parkour. Wsparcie grupy, wspólne przełamywanie barier, zdrowa rywalizacja i wiele innych czynników pozwoliło każdemu na zdobycie nowych umiejętności i bicie własnych rekordów. A teraz przerzućmy nasze umiejętności w piękny plener. Kiedy opanujesz już coś do perfekcji, możesz to zrobić w każdych warunkach. Oczywiście nie siedzieliśmy tylko w hotelu i na sali. Wyszliśmy na piękne wycieczki. Jak zawsze nie zabrakło dzikich pląsów. Nie zabrakło również grillowania. Ale kto mógł się spodziewać, że zamieni się ono później w taką dyskotekę? Baloniada to chyba jedna z ulubionych zabaw na każdym obozie. A jak już jesteśmy przy wodzie, nie zabrakło strefy spa oraz korzystania z jacuzzi. Z każdego obozu uczestnicy dostają profesjonalne zdjęcia i materiał wideo. Konkursy z nagrodami, zabawa w usługi nie pozwalały nawet na chwilę się nudzić. Sekretem, który nie każdy zna, jest okrzyk obozowy. Widzimy się na kolejnej edycji. Piona!